Cześć, dzisiaj wam pokażę Reapera obiektywnie, bardzo obiektywnie. Tego przez WestBama. Czemu tak? Po prostu, żeby było co oglądać, tak? Reaper, jak sami zaraz zobaczycie, polegnie bardzo, bardzo szybko. To co? Czas zacząć tą zabawę. Ile obstawiacie sekund? Piszcie w komentarzach przed. Powiem tak, gdyby nie te odpchnięcia takie ten, Ripek poleciałby, myślę, w jakieś 18 sekund. Bez problemu. I widać, że nieraz on odpycha za bardzo. A tak, jest tylko 22 sekundy, więc jest całkiem, całkiem. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam też na kanał do WestBama. No i co tu dużo mówić. Do zobaczenia, do następnych filmów. Trzymajcie się ciepło.